Po prostu czytamy notatki, żeby dowiedzieć się, co się dzieje. Mogę cię zrewajwować w jakimś tam recovery roomie, używając jakichś tam tabletek, kurwa. Pamięci, coś takiego. Mogę zapisać gry w tym roomie też i... Mhm. No dobra, nie, to nieważne. Mogę cię zrewajwować. Aha. Co poszedłeś, kurwa, już? Jak to się czyta?
Czyli Czarnobyl, rozumiem. Chodź po kro... tam, tego użyj crowbara, tam.
W Czarnobylu jesteśmy dokładnie. Co taki kurwa szybki jesteś?
O kurwa. Teraz zrozumiałem.
Co?
Sprawdź radiację. Chcemy tam wchodzić?
No ja tam się wpierdalam, kurwa, raka dostanę. Szafa z, spadła.
Keycard jest. Mam keycarda. Min.
Dobra, no to wypierdalamy stąd.
Dobra, bo nam jeszcze kurwa, nie wiem, noga.
Trzecia głowa, już ci trzecia głowa wraca. Ręka ci się powiększyła.
Nie mów tak. Nie mów tak.
Naprawdę, ręce ci. Masz gigantyczne ręce masz, kurwa.
Nie mów tak, spierdalaj. Spierdalaj, widziałeś swoje stopy, te haluksy?
Popatrz się na mnie, popatrz się na mnie. Popatrz się na mnie. Kurwa, jakie ty masz gigantyczne ręce. Co jest, kurwa?
Stary. Widziałeś swoje haluksy?
Bez kitu. Drip, drip. Dwa na mi spadło.
Żeś mi wyjebał. Święty Mikołaj.
Poko mi go. Co kurwa cwelu? To nie się tym. Co to kurwa było?
E! Znik. <laughs> Znik. Znik.
E!
<laughs>
Ja myślałem, że coś hara na mnie, czy coś, kurwa.
Zaczął się zmniejszać, kurwa. Ale chodź za, ze mną, kurwa, no.
No ale ci kamery patrzę.
Ale na chuj ty mi kamery patrzysz, powiedz mi.
No nie wiem w sumie.
O kurwa. No to czemu żeś mi nie powiedział, że tu ziut stoi?
A ja ci widzę, ja ci widzę. Ja ci... Jaki kurwa ziut to stoi.
No tu, gdzie patrzę, tam kurwa jest ziut.
Kurwa stary, jesteś za jakąś belką pierdoloną. Widzę, że tam coś masz do kliknięcia ogólnie. Coś takiego.
No ja też widzę, że mam coś do kliknięcia, ale tu kurwa stoi typ.
I idę tam mu najebie, kurwa.
Dobra, czekam.
W kurwie. Gdzie poszedłeś?
O kurwa, on jest na tym.
Prawo.
Na wciągany.
W lewo. Gdzie jest ten ziut?
Chłop jest nagejgarowany w chuj.
No to patrz, robisz tak i przechodzisz koło niego.
Tak?
I przechodzisz koło niego. O, idzie do ciebie. <laughs> X P.
Nie ma go.
Jest tam. Idzie. No chciałeś, to idę, nie?
Ale czy on jest rozjebany?
No we, wypierdalaj ziu, ziomek. Ja ci nic nie zrobiłem. Przepraszam za ziomka.
Czy ty go outplayujesz?
Postaram się. On nie przejdzie przez to? Kurwa, przejdzie. No ho. A, ty kurwa. A? A może tędy? A może tędy? A może tędy jednak? A ty kurwa. No zdecyduj się.
Od niego ostro napierdala, no.
Stary, jaki ten monitor jest upierdolony. Patrz. O kurwa, ktoś się tak spuści.
Dobra, we, wychodź stąd, wychodź stąd, wychodź stąd, wychodź stąd, wychodź stąd, wychodź, kurwa, stąd w trybie now.
Patrz. O, prawie na niego biegłem.
<laughs> O, kolejny ten. S? Kurwa, odejdź, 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 bo on tu idzie, kurwa, odejdź!
<laughs> Ja cię nie trzymam.
O kurwa.
Przyspie... Biega, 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 biega. Biega, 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 biega.
O ja pierdolę, spierdalaj, spierdalaj. Idź, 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 kurwa, idź. Zamykaj te wrota. Kurwa, w którą stronę? Idź, kurwa, idź.
Biegnij, kurwa. Biegnij.
Ja pierdolę, spierdalaj, nie patrz, kurwa.
Mikołaj.
Ej, tu, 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 tu. Kurwa, my tu już byliśmy.
Mikołaj.
Jeb się, kurwa.
Nie pierś. Goni nas, kurwa, goni nas, goni.
On jest jakiś spierdolony, jest jakiś.
On jest kurwa pojebany.
To wchodzę tu, wchodzę tu. Pile mam, pile mam.
Biegnie. Biegnie mnie. Biegnie, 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 biegnie. Kurwa, plecy, plecy, plecy. Plecy, kurwa.
Kurwa, nie.
O, ni chuja.
Skaczę, skaczę, skaczę. Poczekaj. Zatrzymał się. Patrz, ja idzie do ciebie. Idzie do ciebie, <laughs> idzie do ciebie.
Powiedz mu, że...
Gdzie on jest? Ty, co jest, kurwa, zniknął.
Bo mnie zabił. Jestem duchem.
Co się zabił, kurwa? Ło, kurwa, biegnie! Ja pierdolę! Spierdalaj! Ty kurwa!
Ale ja nie żyję.
Ja pierdolę, no i to jest chyba koniec też.
No i papa. O ci wychujał.
Chyba mnie wychujał, co? Wychujał mnie chyba w chuj.
Wychujał cię w chuj. Gdzie ty kurwa jesteś?
A się chcę odrodzić. Chuj wie, kurwa, ja się zgubiłem już sam.
Ja ciebie też zgubiłem, a jestem duchem.
Co to? O kurwa, ty!
O, mam cię. Cześć.
Żyjesz, żyjesz. Odrodziłem cię, odrodziłem cię. Przez ścianę, kurwa, to rękę ci podałem przez, przez ścianę ci.
Czemu ty, czemu, czemu ty kurwa ze mną biegniesz?
<laughs> Co ty pierdolisz, kurwa?
<laughs> Jakbyś to widział u mnie. Nosisz mnie na rękach jak dziecko, kurwa Boże. Idzie, idzie, idzie. Nie, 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 nie.
O kurwo jebana. Dobra, outplay, outplay.
A cię wychujał.
Nie wychuja, bo widziałem, kurwa jebana.
A nie, nie wychujał.
Niech spierdala. Jesteś, żyjesz, żyjesz.
Nie żyję.
Żyjesz.
No przysięgam, mam loading, mam loading.
Żyjesz, kurwa, stoisz. Chuja, kurwa, no stoisz.
O. Dobra, jestem, no.
Zobaczyć. Spoko.
A co, ja mam tak stać, kurwa?
Idzie, zapierdala. Zapierdala, tu kurwa, zapierdala. Poczekaj. Ja pierdolę.
Kurwa, jarałem. Biegnij, kurwa.
Nie jaraj, nie jaraj. Nie po... Nie po... Kurwa. Gdzie? Prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, lewo.
Biegnij, kurwa, biegnij, biegnij.
Lewo, lewo, lewo. Zamknij ryj.
Jak ty, kurwa, w zakręty wchodzisz.
Pierdolisz pana. Poczekaj.
Co ty, kurwa, Minecraft się?
Ło kurwa! Ja pierdolę.
Nie żyjesz?
Nie, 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 ale nadepnąłem. Nadepłem? Ja pierdolę kolejne. Oj, zapierdala do mnie. O ja pierdolę, goni mnie. Skurwysynu. To jest straszny, kurwa, jest ten ziut. Dobra, gdzie jest office? Gdzie ty jesteś w ogóle, kurwa?
Nie, gdzieś ich sobie biegam tutaj.
Co wisi w powietrzu? Że ten kabel, kurwa?
Afera. To.
Co kurwa to?
No tu jest takie czerwone, nie widzisz? No, to dosłownie we mnie.
Ty jesteś jakiś rozpierdolony?